Węgrzy mogą pochwalić się dwukrotnym wicemistrzostwem świata oraz trzecim miejscem na Mistrzostwach Europy. Należy jednak zwrócić uwagę, że wszystkie sukcesy odnoszone były przez reprezentację kilkadziesiąt lat temu. Podobnie jak trzykrotny triumf na Igrzyskach Olimpijskich. Obecnie w rankingu zajmują dwudzieste szóste miejsce. Najwięcej występów w historii reprezentacji ma Balázs Dzsudzsák sto dziewięć. Najwięcej bramek legenda Ferenc Puskás osiemdziesiąt cztery. Z obecnej kadry najwięcej występów ma widoczny na zdjęciu Adam Nagy ze Szwecji, a najwięcej bramek dwanaście mają Dominik Szoboszlai oraz Roland Sallai. Reprezentacja Węgier wygrała swoją grupę kwalifikacyjną, nie ponosząc żadnej porażki. Należy jednak wziąć pod uwagę, że grupa ta, bądźmy szczerzy, nie była zbyt wymagająca. Najgroźniejszym przeciwnikiem była Serbia. Oprócz tego dość łatwo uporali się z Bułgarią, a nawet męczyli się i remisowali z Litwą i Czarnogórą. Dwóch zawodników zdobyło w kwalifikacjach po cztery bramki: Szoboszlai z Liverpoolu oraz widoczny na zdjęciu Varga. Na mistrzostwach debiutowali w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i od razu zajęli trzecie miejsce. Niestety z każdym kolejnym występem było coraz gorzej, a ostatnie Euro zakończyli już na etapie fazy grupowej. Nie można jednak zapomnieć, że na dwóch ostatnich turniejach potrafili naprawdę przeciwstawić się największym. W dwa tysiące szesnastym roku urwali punkt Portugalii po szalonym remisie trzy do trzech, a na poprzednim Euro odnieśli dwa remisy w grupie śmierci przeciwko Francji i Niemcom. Selekcjonerem jest Włoch Marco Rossi, prowadzący zespół od czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Dotychczas wygrał z nimi trzydzieści jeden spotkań, a więc ponad połowę meczów, w których prowadził Węgrów. Choć trener ten nie ma za sobą wielkiej kariery, w dwa tysiące siedemnastym roku z Honvedem Budapeszt został mistrzem kraju. Węgrzy, podobnie jak Niemcy, są zespołem, który ogłosił już swoją pełną kadrę na turniej, uwzględniając w niej niewątpliwie wszystkich najlepszych zawodników. Ogromną przewagę należy zauważyć w tym, iż żaden z podstawowych graczy nie wypadł z powodu kontuzji. Jest to młody skład. Kapitan Szoboszlai jest najmłodszym kapitanem w stawce, mając dwadzieścia cztery lata. Do tego kluczowe mogą też być takie nazwiska jak dwudziestoczteroletni Callum Styles czy dwudziestoletni Miloš Kerkez z Bournemouth. Uważam, że w takiej grupie zdecydowanie stać ich na awans, choć raczej nie wyprzedzą Niemców, mogą śmiało powalczyć o nawet drugie miejsce w grupie ze Szwajcarią i moim zdaniem ta sztuka im się uda. Wówczas zagraliby z drugą drużyną grupy B, a tu już pojawią się schody, gdy przypomnimy sobie, że są tam Włochy, Hiszpania i Chorwacja.